Przejście numer sześćdziesiąte czwarte wersety pierwszego lutego trzeciego kwietnia. To, co jest we wszechświecie i na ziemi, oczyszcza Boga ze wszelkich braków. Tylko do Niego należy panowanie i tylko do Niego należy wszelka chwała, nikt inny nie może być chwalony. I On jest tym, który jest najbardziej kompetentny we wszystkim. On jest tym, który cię ukształtował. Niektórzy spośród was są niewiernymi, ci, którzy świadomie zaprzeczają boskości Boga i temu, że jest Panem, a niektórzy spośród was są wierzącymi. A Bóg jest tym, który najlepiej widzi to, co robisz. Bóg stworzył wszechświat i ziemię z prawdą i ukształtował was. A jakże doskonałe stworzył wasze formy. I tylko do Niego jest powrót. On wie, co jest we wszechświecie i na ziemi, co ukrywacie i co ujawniacie. Bóg jest tym, który najlepiej zna istotę serc. Przejście numer trzynaste wersety drugiego marca czwarty. Bóg jest tym, który, jak widzisz, wywyższył wszechświat bez filarów, a następnie ustanowił swoje panowanie nad największym tronem. Stworzył słońce i księżyc z takimi cechami, aby stworzenia mogły odnieść korzyść. Wszystkie płyną do końca z góry określonego terminu. Kropka. On układa sprawę, szczegółowo wyjaśnia ajat, abyś był pewien dnia, w którym spotkasz swojego Pana. I On jest tym, który rozpostarł ziemię i umieścił na niej mocno osadzone góry i rzeki. I ze wszystkich tamtejszych owoców uczynił dwóch towarzyszów. On sprawia, że noc okrywa dzień. Rzeczywiście są w tym dowody, znaki dla ludzi, którzy zastanawiają się. I On jest tym, który stworzył sąsiednie kontynenty, ogrody winorośli, plony, palmy daktylowe dzielone i nierozszczepione, które są podlewane jedną wodą. I my faworyzujemy niektórych z nich nad innymi pod względem ich owoców, zapachu i smaku. Rzeczywiście są w tym dowody, znaki dla ludzi, którzy posługują się rozumem. Przejście numer pięćdziesiąte wiersze piąte, jedenaste pomiędzy. Przeciwnie, zaprzeczyli prawdzie, która do nich dotarła i dlatego są w zdezorientowanym stanie. Czyż oni nie spojrzeli na niebo, wszechświat ponad nimi i zobaczyli, jak je ustrukturyzowaliśmy i ozdobiliśmy bez żadnych szczelin? I rozpostarliśmy ziemię i rzuciliśmy na nią mocno osadzone góry, aby otworzyć oczy serc wszystkich, którzy zwracają się do Boga i na pamiątkę. Sprawiliśmy, że wyrosły w nich rośliny z każdej pary, które są przyjemne dla oka i fascynujące, zesłaliśmy z nieba błogosławioną wodę. Sprawiliśmy, że wyrosły z nim ogrody i zboża na żniwa, duże i wysokie drzewa daktylowe, których pędy wyrastają jedna na drugiej, jako zaopatrzenie dla sług. I ożywiliśmy wraz z nim martwą krainę. W ten sposób następuje zmartwychwstanie.